Witam Was bardzo serdecznie w 17 odcinku. Dzisiaj w aurze deszczowej, bo deszcz pada za oknem. Nawet szparka przez okno wychodzi i już pada coraz mocniej. Witam bardzo serdecznie w odcinku, w którym pokażę, gdzie śrutuję. Jak mianowicie zobaczyć w 13 odcinku, pokazywałem śrutowanie paszy dla zwierząt. Ale to nie do końca tak wygląda, jakbyście sobie myśleli. Ale tak więc po kolei. Tu od czego zacząć, to jest to. To jest wciągarka, ten wąż do wciągania, który wciąga zboże tutaj. Już pada coraz głośniej. I on wciąga do tej właśnie, tutaj rozdrabnia w tym miejscu. I leci przez tą rurę tutaj. Na dół do tego rozdrabniacza, którego był w 13 odcinku, nie będę pokazywał. Tu musi być powietrze, bo jeśli nie będzie powietrza, to nie będzie przechodzić w ogóle ziarno. Tutaj jest już stara waga, która ma 50 lat. Bardzo stara waga. Tutaj jest blacha, która przydaje się na żniwach. Niedługo będą żniwa, więc ta blacha przyda się pewnie do przegarnięcia którejś z tych kupek, na przykład pszenicy. Tutaj są stare garnki, mianowicie pewnie z PRL-u. Tutaj jest właściwie maszyna do czyszczenia zboża. Ręczna, zaznaczam, ręczna, bo tutaj się kręci takim pokrętełkiem w tym miejscu. Jest takie pokrętło, gdy mi się tak kręci. Tu jest pasza kukurydziana, znaczy się nasiona kukurydziane, bo zostało trochę. Tutaj jest pewnie trawa, z trawy coś. Tutaj jest drugie pomieszczenie strychu. Kiedyś tu była słoma nawet. Jakbyście chcieli wiedzieć, kiedyś tu też była słoma. Tutaj jest rura, dzięki której w razie gdy mamy nadmiar zboża, możemy sprzedać i przesypujemy właśnie wiaderkami różnymi wiadrami zboża. Zazwyczaj jest to pszenica, bo pszenica jest dla nas najmniej opłacalna, czyli mniej opłacalna, bo najmniej opłacalna jest pszenżyto i owiec. No w tym roku będzie dużo, bo będzie pszenżyto, owiec, pszenica i jęczmień. Oczywiście owsu będzie najmniej, bo będą 34 ary, pszenicy żyta będzie 77 arów.
Jęczmienia będzie drugi. A pytacie się, dlaczego pszenicy siejemy najwięcej? Dlatego, że lepiej się sprzedaje niż jęczmień. A jęczmień przydaje nam się dlatego, że po prostu jest bardziej przydatny do paszy dla krów. Tutaj są stare szpachelki od dachówek. Tutaj jest szkło, tutaj jak widzicie fajna symbolika. Tutaj jeszcze się nie zmyło przez te wiele lat, bo to było przez już dużo czasu, bo to było narysowane, nie powiem wam przez kogo. Tu jest okno, które widzicie, tam jest podwórko, ledwo widać, bo jest zamazane. Tutaj jest komin, tutaj są deski. Tutaj był, jak mówiłem, tutaj będzie przesypywanie. Tutaj zwalało się kiedyś słomę. A tu zwalało się, tutaj się przechodziło do drugiego strychu. To będzie w następnym odcinku strych, to będzie odcinek za tydzień. Tu przechodziło się do tego strychu tutaj, bo drzwi są tam, a te drzwi już tak ich nie używamy jak kiedyś. I właśnie tak, tu było ogólnie pokryte eurofalą, tu najlepiej widać eurofalę ten, bo jest bardzo nisko położona nad tym. Ogólnie tutaj pszenicę zazwyczaj kładziemy, ale kiedyś tu była też kukurydza. Po tej stronie w 2016 roku śrutowałem nad kukurydzę. No widzicie, na przykład tutaj są resztki kolb kukurydzy. Trzeba będzie je wydłubać niedługo. Tutaj widzicie, jest od dmuchawy. Niedługo będą do użytku. Będzie trzeba znowu składać dmuchawę. Tu są kolana, tu są zwyczajne rury, niektóre się już zgięły. Tutaj jak widzicie jest okno już na wprost na shop. Tam macie kurnik, tam wprost macie na stronę do pola, ono jest oczywiście to zamazane. Tu macie jęczmień, zazwyczaj tu my kładziemy jęczmień i owies w tym miejscu. Oddzielamy zawsze to deską, właściwie każdy sektor oddzielamy deską. Ta deska oczywiście jest tutaj zdjęta. Tutaj jest miotła. Miotła przydaje się do zmiatania zboża. Miotła, łopata do wgarniania. Oczywiście ta łopata też się nadaje do odśnieżania, jak będzie śnieg. Ale śniegu już w tych latach za dużo nie ma. Tu kiedyś był komin, który jak mieszkaliśmy do 2011 roku, to ten był naszym kominem. On już jest właśnie nieużywany.
Tutaj jest pszenica, a tu jest styropian. Tutaj jakiś worek wisi. Tutaj też pewnie pszenica i jęczmień. Ogólnie mamy dwa strychy. To jest ten pierwszy strych, czyli taki bardziej śrutowniczy strych, a to jest tam strych taki bardziej przechowujący słomy. Kiedyś tu ta część była właśnie też słomy. Sektorem. Tak. Tutaj też jest klapa. Tutaj jest też klapa, która zasłania wejście do... Oj, oczywiście jej nie używamy teraz tak często jak kiedyś. Kiedyś przykrywaliśmy też. Tutaj jest nakładka na worki, żeby przewiesić. Tutaj jest lampka, która symbolizuje, to jest oczywiście niedawno zamontowane, ale ta lampka pokazuje mniej więcej, czy już załadowane. Jak się zapali, to jest wtedy ok. Jeśli tyle zboża jest wsypane, to jest ok. No. I to chyba już koniec tego odcinka. Tak więc zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, jeszcze pokażę to okno tutaj, tylko to okno pokazuję właśnie tam na wprost, możecie zauważyć, już tam jęczmień żółcieje i buraki tam też już dojrzewają. Tak więc żegnam się z wami, do następnego odcinka. Do widzenia.